Pamięta pan, jak komplementował was w czasie wręczania nominacji pan prezydent? Rzeczywiście tak było, że mówił o was bardzo dobrze?
Tak.
Tak?
Tak, muszę powiedzieć, że zresztą było mi bardzo miło. Ja w tej chwili nie zacytuję, ale kiedy wręczał nominację, to pan prezydent o mnie powiedział coś w takim stylu, że pan z takim wielkim doświadczeniem ustrojowym i prawnym, dziękuję, że pan podejmuje się tej roli.
To teraz proszę posłuchać razem ze mną, co prezydent dzisiaj mówi o was, o członkach komisji, którym wręczał nominację.
Mogę tylko wyrazić przykrość, że bardzo dobrze przez, przez ostatnie wcześniej kilkanaście lat funkcjonująca Państwowa Komisja Wyborcza w tej chwili została obsadzona przez obecną większość parlamentarną no, ludźmi, którzy nie potrafią zachować klasy i, i nie potrafią zachować niezbędnej w tym zakresie bezstronności politycznej. To bardzo wyraźnie widać.
Tu się chyba jakaś niekonsekwencja wkradła.
No jest niekonsekwencja, co zresztą po panu prezydencie, co pan prezydent wykazuje wielokrotnie swoją niekonsekwencję, ale chcę powiedzieć, że
Bo co ciekawe, pan prezydent powiedział, że poprzednia komisja była świetna, czyli ta jeszcze po, złożona z sędziów.
czyli ta, która nie przyjmowała sprawozdania Nowoczesnej, P S L-u i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Dokładnie. Ale przypomnę, zmienił sposób powoływania członków komisji PiS i pan prezydent miał narzędzie, żeby temu przeciwdziałać, czyli mógł jej nie podpisać po prostu.
Czyli nie podpisać tamtej ustawy w roku dwa tysiące dziewiętnastym.
Dokładnie. Dokładnie. A dzisiaj mówi, że to okropne, że tak się dzieje, że po powołują tych y, członków politycy.
Panie redaktorze, pan zna mój pogląd wypowiadany wielokrotnie, już nawet po tym, jak zostałem wybrany. Ja też uważałem, że konstrukcja złożona, kiedy komisje wyborcze są złożone z samych sędziów, jest bardzo dobrą konstrukcją. Ale dzisiaj, kiedy, kiedy nie ma możliwości zmiany ustawy, bo prezydent albo nie podpisuje, albo przekazuje ustawy do nieistniejącego Trybunału Konstytucyjnego, e, e, dlatego ta komisja jest taka, bo tak ustanowił Sejm. Zresztą ja muszę powiedzieć, panie profesorze, panie redaktorze, mamy, mamy w swoim składzie, mamy bardzo miło,
Bardzo mi miło, że pan uważa, że mógłbym być profesorem. Byle nie, N B byle nie N B A, byle nie, nie N B A.
była nie M B A, <laughs> tak, to prawda. Mamy w swoim składzie pana profesora Składowskiego, wybitnego specjalistę, e, najlepszego w Polsce od prawa wyborczego z Uniwersytetu Łódzkiego. Głosował e, e, za tym, żeby nie przyjmować sprawozdania PiSu. Mamy pana profesora Ryszarda Balickiego, wybitnego konstytucjonalistę z Wrocławia, też głosował, żeby nie przyznawać, żeby nie przyjmować sprawozdania PiSu tego całorocznego. E, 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 mamy ponadto pana mecenasa Gierasa, wieloletniego dziekana Okręgowej Rady Adwokackiej w Krakowie również. Mamy pana mecenasa Macieja Klisia z Krakowa, wybitnego również specjalistę. I, i, i no nie wspomnę o sobie. <laughs> I panie redaktorze, no, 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 no są, są wszystko ludzi wyjątkowo przygotowani w tej dziedzinie.
No tak, ale, ale, ale biorąc pod uwagę na przykład pana drogę życiową, pan jest wybitnym mecenasem, wybitnym prawnikiem, ale jednak był pan doradcą Aleksandra Kwaśniewskiego, był pan w jego kancelarii. No, potem pan był w rządach S L D, ministrem spraw wewnętrznych. No więc to jest jednak, prawda, poka- pokazanie, no, po, jak mówił pan prezydent Kwaśniewski, po której stronie ma pan serce. Czyli
Serce tak, w głosowaniach to serce moje wyraźnie, w głosowaniach powszechnych e, e, wykazuje, ale w głosowaniu, które odbywa się wewnątrz Państwowej Komisji Wyborczej, jestem beznamiętny. Wie pan, jak jestem beznamiętny w wykonywaniu zawodu adwokata i nie przyjmuję emocji klientów, bo wtedy nie mógłbym im profesjonalnie pomóc.
i przyjął pan sprawy, można powiedzieć, beznadziejne, bo przyjął pan sprawę przecież rektora tej szkoły, która wydawała te, która wydawała te lewe M B A i przyjął pan sprawę jeszcze pana posła, a kiedyś ministra Dworczyka.
Tak, rektora Collegium Humanum i chcę panu powiedzieć, Dworczyk, ale ja panu powiem więcej.
Dworczyka, tak, tak.
Osób najbardziej atakowanych przez PiS wtedy i od, od, odsądzanych od czci wiary, jak Stefan Niesiołowski. Ja mam w ogóle, wie pan, jak kilkuset klientów, nie chcę w tej chwili o tym mówić. Natomiast zajmuję się w ogóle co do zasady, wie pan, jako kancelaria adwokacka, jako adwokat sprawami, gdzie ludzie bardzo są pokrzywdzeni przez państwo. Bardzo. Siedzą często niesprawiedliwie w więzieniach albo są pokrzywdzeni w kategoriach administracyjnych bądź, bądź przez kogoś cywilnoprawnych. Żebym ja mógł ich dobrze, i to ze wszystkich, że tak powiem, mnie nie interesuje, kto jakie ma poglądy. Wie pan, jak się okazywało później ze wszystkich stron sceny politycznej. Właśnie na tym polega pro- profesjonalizm tych ludzi, którzy siedzą dzisiaj w Państwowej Komisji Wyborczej, że my posługujemy się prawem i jego wykładnią. Dla nas nie ma znaczenia, wie pan, nie mają znaczenia barwy polityczne. Dla nas nie mają znaczenia, wie pan, tytuły w tych sprawozdaniach. Ma znaczenie, co tam jest i na ile to wszystko jest oparte na okolicznościach faktycznych i na dowodach. Jedynie przesłanki prawne mają znaczenie przy głosowaniu wewnątrz P K W.
No tak, to jest ciekawe, że PiS właśnie nie odpowiada argumentami prawnymi, tylko odpowiada argumentami politycznymi na wasze decyzje. Ale teraz PiS zapowiada odwołanie się do Sądu Najwyższego i będzie to rozpatrywała ta Izba Spraw Nadzwyczajnych, zupełnie nowa izba, złożona wszystko z tak zwanych neosędziów, prawda?
Najwyższego, tak.
Tak. No i P K W, jak pan wczoraj mówił, podjęła uchwałę, że jakie by nie było to stanowisko, ponieważ składy sędziowskie będą się składać neosędziów, wy ich nie przyjmiecie.
Mhm.
Tylko ja chciałem powiedzieć, że pan mówił wczoraj, że to była uchwała, a to jest stanowisko.
Znaczy wyraźniej. Stanowisko, tak, przepraszam bardzo.
A różnica między uchwałą a stanowiskiem jest taka, że stanowisko no, nie jest wiążące, prawda?
Nie, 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 nie. Stanowisko całej P K W jest stanowiskiem P K W i następnie pan przewodniczący powinien je realizować, bo przegłosowaliśmy. Natomiast to stanowisko, jak pan widzi, ma trzy części.
Tak.
Pierwsza część dotyczy tego, że wzywamy władzę ustawodawczą i władzę wykonawczą, wszelkie inne władze do tego, żeby skończyć z tym chaosem, bo dla normego, normalnego obywatela to wszystko jest niezrozumiałe, że mamy sędziów, nie sędziów, to trzeba skończyć. Drugie jest, że nie uznajemy tych sędziów powołanych po dwa tysiące siedemnastym roku. A trzecie, ono właśnie dotyczy tej kwestii jakby w trakcie postępowania, że należy tych sędziów wyłączać, którzy nie spełniają tego warunku.
No, ale w tej, w tej izbie nie zasiadają żadni sędziowie, że tak się wyrażę, normalni.
Ale odwołanie jest do Sądu Najwyższego i mam nadzieję, że jeszcze w Sądzie Najwyższym osób, sędziów Sądu Najwyższego powołanych zgodnie z konstytucją się trochę znajdzie.
Ale to nie jest tak, że ta ustawa, którą znowuż przygotował PiS, o Sądzie Najwyższym właśnie, no, zakłada, że ta nowa izba jest całkowicie nowa, prawda? Czyli jakby...
No zakłada, ale panie redaktorze, my w tej uchwale, my w tym, przepraszam bardzo, my w tym stanowisku, prawda, stanowisku wczorajszym w uzasadnieniu podajemy orzeczenia Europejskiego Trybunału.
I że to ona ma rozpatrywać takie sprawy. A to byście, czy ja rozumiem, to, żebyście chcieli, żeby inna izba się tym zajęła?
Tak, tak.
Aha.
To znaczy
A to jest w ogóle prawnie możliwe, jeśli w ustawie ustrojowej o sądach jest napisane, że ta izba się zajmuje takimi sprawami?
przepis, ale przepi, ale przepis kodeks, przepis ustawy o partiach politycznych mówi wyraźnie, że do Sądu Najwyższego.
A, rozumiem. Ale przepisy o Sądzie Najwyższym mówią, że to ta izba powinna się zajmować takimi sprawami.
Jeżeli, no ale wie pan, tu powstaje, no ale, ale przecież no, ta izba powinna się zajmować, ale ona nie istnieje.
No ale jeśli ona nie istnieje, to jej wyrok o tym, jak mówi y, pan Kaczyński, o tym, że Sejm jest prawomocny, no bo wybory się odbyły prawomocnie,
Nie. Tu pan Kaczyński się nie wiem co mówi, ale powiem jak to jest.
to to orzeczenie jest nie...
Jest domniemanie prawomocności. Sąd, to Państwowa Komisja Wyborcza stwierdza wynik wyborów do parlamentu chociażby, czyli na prezydenta.
Czyli jakby obok tego, tak? Czyli
Natomiast później obywatele mają prawo składać protesty wyborcze. Protesty, czyli tak. jakby negatywne wnioski dotyczące wyborów. I Sąd Najwyższy stwierdza tylko, czy te protesty jeden z nich, bądź każda suma protestów w każdej zbiorowości e, wpłynęły w sposób znacząco na wynik wyborów. I to robi ta izba według e, kodeksu wyborczego, bo tutaj jest, panie redaktorze, pewien problem.
Czyli, czyli, sąd, czyli ta izba, Sąd Najwyższy, Izba z tego Sądu Najwyższego nie orzeka o tym, że całe wybory są prawomocne, nie podejmuje takiej uchwały.
Nie, orzeka, orzeka o tym, czy w trakcie kampanii wyborczej i wyborów nie nastąpiły okoliczności, które powodują, że te wybory nie mogą być uznane za ważne.
No ale gdyby, gdyby orzekła, że y, są nieważne, to co by się działo wtedy, jak wy uznajecie i większość?
Rozumie pan? No ale wie pan, no właśnie chcę powiedzieć o jednej rzeczy. Jak cokolwiek orzeka, to i tak są ważne, a jakby orzekła, że jest nieważne, przez to, że nie może być uznana za izbę istniejącą zgodnie z orzecznictwem europejskim, no to jej orzeczenie jest też nieistniejące.